Pem, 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 pem. A więc dobry wszystkim, z tej strony Ticzerek 12, a dziś gramy w Christmas Shopper Simulator 2 Black Friday. I dzisiaj pokażę wam, jak się robi zakupy u nas w Polsce. I oczywiście przyoszczędzić. <laughs> Czemu zostało 12 lat życia? No i mrówka, ale my chyba zagra... Ach, pedałowo to wygląda. Dobra. O, możemy outfit zmieniać. Dajmy tak, jak był w jedynce. Start! Zobaczmy, co się stanie. Tam pisało, czy tam wielkie sprawy. Okej, mamy... Uuu! Dawaj, dawaj, kop, kop. Mamy Black Friday. Więc kopiemy. Ja muszę być pierwszy. Spierdzielać. Ach, dobra. Dobra, dobra. Dobra, to jest ten nasz Center Mall, czy jak to się tam nazywa po angielsku. A, Ta gra ma już prawie 10 lat. I właśnie 10 lat temu, no w zasadzie do 8. Nie gadaj. Let's go! Lecimy! O nie, już. <laughs> Co się dzieje? Dobra, dokończając. 8 lat temu właśnie grałeś w takie gry. Właśnie to jest ten typ gry, który nikt nie chce mieć, ale każdy chce je oglądać. Dobra. Musimy robić zakupy, a nie bić ludzi. Wow! Selfie. Jak się wyłącza selfie? Okej, o jest. O, auto mnie potrąciło. Wstawaj! No, możesz wstać? O nie. No i znowu. Możesz się wyłączyć? Dziękuję. <laughs> Dobra. Proszę, wyłącz się. No nie. O kurde, lód je. Let's go. No, dawaj, dawaj, dawaj. Ragdoll! O, o, jest ten sklep. Kaffington Ruffington. Dobra. I co tu trzeba wziąć? A może... O, to to. Dobra. Minus 30 dolarów? Jesteście nienormalni. Okej, musimy teraz pójść do sklepu Box at TV Carry. A, to jest to, TV and Carry, okej. <laughs> Box and TV Carry. Musimy masywny... Spierdzielę. Co ty robisz? Przestań. Tutaj jest massive box. Bierz to. O! O! Taranujemy ludzi. Dawaj to. No.
Chcę to kupić! Nie, to musi być to przecież. 400-calowy monitor HD. On kosztuje stówę! Jak mam zarobić pieniądze? Potrzebuję pieniędzy, ludzie. Okej, zrobiłem fotkę. 100 dolarów zrobiłem, ale jak się to włącza? No nie. <laughs> Mamy 100 dolarów, możemy kupić telewizor. Mój telewizor! A nie, to nie mój telewizor. <laughs> Dobra, dobra. Ile mamy pieniędzy? Dobra, dobra. Wiesz to? O, dobra. Zakupy zrobione. Puh, dlaczego kopnąłem czarnego człowieka? Czemu ja to zrobiłem? Dobra, dla kontrastu. Muszę jakieś... Nie! Wywaliło mnie ze sklepu. Tak się nie robi. Dobra, wstawaj. Peugeot 206. Chcę taki. Dobra. A nie, to jest to. To jest Pet Prowispaset. Prawo Eur. Co to jest? To te maski chyba, które muszę kupić. Dobra, wiesz to. Co to jest? Spierdzielaj, a nie ochroniarz, dobra. Kupmy to, spierdzielajmy, bo... Gonią nas, gonią! <gasps> Nie. Nie. Gdzie jest świecznik? A, Braum, Braum. Ha, ha, ha. Zgaszę was wszystkich. O nie, o nie. O, ile ludzi zgasiłem. Dobra, gaszę was. Jep, jep, jep. Jak on zgasił świeczniki, to my zgasimy choinkę. O masz. A. Wow. A co jest napisane? Aha, musimy old school printer dla naszego taty załatwić. Gdzie jest old school printer? O, tutaj. Jest. Old school printer. Let's go. O tu. Chcemy gaśnicę? Nie, chcemy to. Co to robi? Wow! Przyczepa! Baba, chodź tu. No. Chodź tu, babo. Baba wyleciała! Ile to ludzi jest? Jest Ignochi. Jest kolejna gaśnica Brauma. Legendarna gaśnica Brauma. O, to jest to, co chyba ktoś chce na święta. Let's go. Co ja bym dał, żeby być w takiej galerii? Siema, laska, robimy zdjęcie.
Miałaś być blisko, dziś boli serce. Plany na przyszłość, żadnych już nie chcę. Miałaś być ze mną na zawsze, to były brednie.
O, jest game, dobra. Czy to będzie gdzieś tutaj? Możemy to grać? Nie, nie możemy. Łach, to jest chyba to. Bierzemy to. Dobra, chcę kupić łach. Okej, biorę to. To jest shark. <gasps> Santa Claus, święty Mikołaj. O, idzie ze mną, kochaniutki, idzie ze mną. Sorry, świąt nie będzie. Znaczy będą, ale tylko dla mnie. Ej, gdzie mój Mikołaj? Mikołaj <laughs> był za bardzo przepracowany. Musiał z tym skończyć. Świąt nie będzie. Mikołaj się powiesił. Ha! Skaczemy! Wow. Pan nic nie jest? Co jest? Ludzie spadają. Uratuję cię. Nie uratuję cię, jestem zbyt słaby. Okej, zobaczmy, co się dzieje w kiblach. Pierw męskim oczywiście. Co ty, człowieku, robisz? A, pojedziemy do damskiej teraz. Czy jakiś kosmita jest? Pani idzie ze mną. Dobra, znalazłem. O, bierzemy to. This is mine. <gasps> Mam paralizator. A masz, a masz. No nie, już nie mam paralizatora. Mam balony i mam tego sharka. O, Angry Birdsy, ale nas interesuje shark. Dobra, ile nam tego zostało? Nie ma szans, że to dzisiaj zrobimy. A więc tak. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że był śmieszny, bo taki właśnie miał być. No, nie chciałem pijanego. Życzę wam wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, wesołych świąt, dużo prezentów pod choinką i wszystkiego, co chcecie. A ja żegnam się z wami, z tym oto panem, który właśnie teraz spadł. O, mnożą się. A więc tak, dziękuję wam bardzo jeszcze za oglądanie i trzymajcie się, cześć! To były zakupy z Ticzerkiem.